Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego.
Modlimy się za zmarłych biskupów, biskupa Edmunda Nowickiego, zmarłego w 1971 roku, naszego administratora apostolskiego, a późniejszego biskupa gdańskiego. Polecamy Panu Bogu zmarłego biskupa Teodora Hensza, zmarłego w 1958 roku, delegata prymasa Polski. Modlimy się za świętej pamięci księdza biskupa Sługę Bożego, biskupa Wilhelma Plutę, który odszedł do Pana w 1986 roku, a który pełnił funkcję delegata prymasa Polski, później naszego administratora apostolskiego i wreszcie biskupa diecezjalnego. W naszej modlitwie pamiętamy o księdzu biskupie Adamie Dyczkowskim, który zmarł w roku 2021, oraz o biskupie Antonim Stankiewiczu, który odszedł do Pana w tym samym roku, a który był dziekanem Roty Rzymskiej. Chcemy w naszej modlitwie pamiętać o rządcach kościelnych, o księdzu prałacie Tadeuszu Załuczkowskim, zmarłym w 1952 roku, naszym wikariuszu kapitulnym, księdzu prałacie Zygmuncie Szelążku, który zmarł w roku 1982, który również pełnił funkcję wikariusza kapitulnego, podobnie jak ksiądz infułat Józef Michalski, który odszedł do Pana w 1998 roku. W naszej modlitwie pamiętamy o zmarłym biskupie Ignacym Jeżu, zmarłym w roku 2007, późniejszym biskupie koszalińsko-kołobrzeskim, kardynale nominacie, oraz o biskupie Jerzym Strobie, zmarłym w roku 1999, późniejszym biskupie szczecińsko-kamieńskim i metropolicie grodzeńskim.
Zmiłuj się nad duszami zmarłych. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad duszami zmarłych przez narodzenie Twoje. Przez krzyż i mękę Twoją. Przez śmierć i pogrzeb Twój.
Przez chwalebne zmartwychwstanie Twoje.
Boże, ustaliłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba. Daj zmarłym biskupom i rządcom naszego Kościoła udział w Jego zwycięstwie nad śmiercią, aby mogli na wieki oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela, przez Chrystusa Pana naszego.